Chłodny sen to klucz do zdrowia i lepszego wypoczynku. Nasi przodkowie spali w chłodniejszych pomieszczeniach, co pozytywnie wpływało zawsze na jakość snu i regenerację. Współczesne, przegrzane mieszkania mogą nie sprzyjać dobremu wypoczynkowi. Zbyt wysoka temperatura utrudnia zasypianie, obniża jakość snu. Zauważcie, że wielu ludzi wietrzy przed snem sypialnię, aby obniżyć temperaturę, co pozwala na szybsze zasypianie i głębszy sen. Kiedy zasypiamy i śpimy, temperatura ciała spada. Produkty Technogel, takie jak poduszki czy materace, poprawiają termikę snu właśnie przez całą noc dzięki specjalnemu żelowi o wysokiej gęstości. Ten materiał odbiera nadmiar ciepła, zapewniając komfort przez całą noc, bez względu na porę roku. Technologia, która utrzymuje optymalną temperaturę ciała, zapewnia lepszy i głębszy sen. Chłodny, termoregulowany sen to nie tylko sposób na odpoczynek, ale także na poprawę zdrowia, kondycji skóry i samopoczucia. Produkty Technogel to innowacyjna opcja dla tych, którzy szukają komfortu przez całą noc.